Cześć, z tej strony Anatemus. Od wielu miesięcy goszczę w waszych domach, opowiadając wam o książkach, o filmach, o muzyce, a także grając z wami w gry. Chciałbym dzisiaj się odwdzięczyć i pokazać wam moje królestwo. Zresztą zobaczcie sami. Zacznijmy od miejsca, gdzie pracuję, gdzie montuję moje filmy, gdzie gram w gry, gdzie możecie oglądać mnie na streamie. To oczywiście moje stanowisko komputerowe, które składa się na jeden porządny komputer, o którym już kiedyś wspominałem, na dwa monitory, porządną klawiaturę mechaniczną, dobrą mychę, oczywiście dobre słuchawki, no i akcesoria do gier, czyli mój kontroler do Xboxa. I kolejna półka, na tle której ostatnio widzicie mnie coraz częściej, czyli półka na nowe książki, które gdzieś tam przybywają. Oczywiście nie jestem w stanie wszystkich ich tutaj położyć, bo ta półka by się złożyła razem z tymi książkami, ale jest to taka, powiedzmy, wystawka, tym bardziej pod dobry kadr, żeby Wam się dobrze oglądało, no i żebym ja miał gdzie odstawić różne rzeczy albo gdzie nagrać takie, które potrzebują dobrego miejsca, dobrej ekspozycji. No i moi drodzy, przeszliśmy do najważniejszej części, czyli do mojej biblioteki, którą można podzielić na dwie osobne części. Ta dolna, którą najmniej chcę Wam pokazywać, to jest taki, powiedzmy, magazyn, gdzie mam poupychane wszystkie książki, które nie nadają się do ekspozycji albo które gdzieś tam leżą i czekają na lepszą chwilę albo na to, żeby je gdzieś oddać. No i ta górna część, która też już powoli zaczyna przypominać kolejny magazyn, gdzie gromadzę moje zbiory książkowe, które właśnie chcę Wam pokazać. Pewnie mnie nie do końca widać, ale żeby nie było, że tam tylko mam w tamtym pokoju książki, mam tu jeszcze całą stertę stojącą na głośniku, którą też powinienem przeczytać. To na tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o zwiedzanie mojego mikrostudia. Mam nadzieję, że Wam się taki materiał spodoba. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!